Wspólnie sięgnęły po cztery mistrzostwa Polski. Wspólnie w zeszłym sezonie opuszczały szeregi Ekstraklasy, ale w pierwszoligowej rzeczywistości ich drogi się rozeszły. Śląsk kontra Stal, trzynasta kolejka Betclic pierwszej ligi. Witamy z wrocławskiej Tarczyńskiej Areny.
Adam Marciniak.
Hubert Bugaj. Prawą stroną tym razem rusza Stal. Jest już zespół z Mielca w polu karnym. Płaskie zagranie, czy też strzał na bramkę Michała Szromnika. No i też jeden występ w reprezentacji Hiszpanii do lat dwudziestu jeden, dwa tysiące czternasty rok, ale te dywagacje na razie zostawiamy, bo rusza Kruszelnicki. Kruszelnicki wypracował sobie pozycję do strzału. Piotr Samiec-Talar już centra frunie w pole karne, ale nie przeciął lotu piłki żaden z obecnych w nim zawodników.
Długo to trwa i widzimy, że tak, sędzia zawołany do monitora. No i po tej powtórce muszę powiedzieć, że dla mnie tu jest e, sytuacja bardzo klarowna.
Israel Puerto dotknął piłki ręką. Czy to kwalifikowało się na rzut karny? Tak jest! Banaszak. Banaszak, Banaszak! Śląsk jeden, Stal Mielec zero. Wyczuł intencję strzelca Michał Matys, ale nic nie mógł poradzić.
Siła i precyzja tego uderzenia była taka, że e, nie pozwoliło to bramkarzowi na skuteczną interwencję.
Natomiast konsekwencje trzeba było wziąć na klatę i Stal teraz próbuje odgryźć się Śląskowi, a nie wszystko. W defensywie Śląska gra w dobry sposób. Kruszelnicki przewraca się, jaka decyzja arbitra? Unosi dłonie Michał Szromnik, sugerując, że nie dotknął swojego rywala. Żółta kartka dla Pawła Kruszelnickiego. To ma piłkę wybić z tego. Stworzyło się zagrożenie. Pada Kruszelnicki.
Tak, tutaj nie ma mowy o rzucie karnym. Bardzo dobra decyzja arbitra. Nie dał się nabrać e, Kruszelnickiemu na tę próbę wymuszenia rzutu karnego.
Centruje Szarabura i to jest dobra centra. I to jest drugi gol dla Śląska. Serafin Szota. dwa do zera we Wrocławiu.
To coś nieprawdopodobnego, jaki problem mają przy tych rzutach rożnych piłkarze mieleckiej Stali przy poprzedniej, e, przy poprzednim rzucie rożnym, za który zakończył się rzutem karnym.
Na swoją korzyść, a teraz Piotr Samiec-Talar, no jemu nie można przed polem karnym zostawiać się tyle miejsca. Samiec-Talar, Sokołowski, ładnie się rozwija ta akcja na lewej stronie Szarabura. A już nadciąga Linares, centra, Samiec-Talar, Kozak, nie koniec, boczna siatka.
Ale kolejna taka sytuacja.
Być może ujrzymy go w drugiej połowie meczu, ale zacznie się ona z jakim wynikiem? Oto jest pytanie, bo naciera Samiec-Talar. Jedyne co, to piłeczka nie siedzi na razie na lewej stopie.
Ciekawy jestem, jak podszedł do tej statystyki trener Simundża.
Teraz może być groźnie. Strącił piłkę Mario Losada. Szota.
Serafin Szota rozegrał tę akcję, wypada piłka z rąk Matysa, Michał Matys, nie ma gola! I tego gola przynajmniej w tej akcji nie będzie.
No to mógł być błąd, który kosztowałby zespół Stali Mielec chyba już e, na pewno porażkę w tym meczu. No wyratowali się niesamowicie. Wydawało się, że nie ma prawa nic się tutaj zdarzyć. Prosty błąd przy łapaniu, przy próbie łapania piłki Michała Matysa.
Wlazło. Dobrze teraz, ale jest, jest wreszcie to przyspieszenie, jest gorąco pod bramką Szromnika. To była ta szansa, najlepsza dla Stali Mielec w tym spotkaniu. Gości do ofensywy, Diez, Kruszelnicki na zamknięcie akcji, widział tam Kruszelnicki, Matynie, Matynia odbija Szromnik. Jeszcze nie koniec, jeszcze jeden strzał. Malec poza pole karne.
No, oglądamy zdecydowanie najlepsze minuty Stali Mielec w tym spotkaniu.
No, ma pewne zastrzeżenia trener Simundża do postawy skrzydłowych, mają je także kibice Śląska, ale o tym za chwilę, bo mamy tutaj zwrot akcji. Piękny gol dla Stali Mielec. Krystian Fuciak zaskoczył Michała Szromnika, dwa do jednego.
No i będziemy mieli tutaj emocje do samego końca. No kapitalna bramka. Mówiliśmy o tym, że ten obraz gry i inicjatywa w ostatnich minutach po stronie Śląska Wrocław, po stronie, przepraszam, Stali Mielec. Tu widzimy ładnie sobie ustawił piłkę na strzał zbyt pasywnie. Teraz szansa na kontrę dla Śląska Wrocław, ale fatalnie Luka Marjanac.
Domański, Fuciak i uwaga! Uff, mogli odetchnąć kibice we Wrocławiu, bo bliski przecięcia lotu piłki Piotr Wlazło. Dmucha w gwizdek po raz ostatni sędzia główny Marcin Kochanek, Śląsk Wrocław. Po dwóch meczach bez wygranej zwycięża u siebie w meczu ze Stalą Mielec dwa do jednego, wskakuje na fotel wicelidera. Mielczanie chociaż walczyli, no to notują i trwa ich seria siedmiu meczów bez wygranej. Serdecznie dziękujemy.
Adam Marciniak, do widzenia.
Hubert Bugaj, do usłyszenia.